Kapitan Dobrodziej dumnie patrzył, jak niebo zaczyna się chmurzyć i nadciąga kolejna burza. Ale kapitan Dobrodziej ma być z czego dumny, bo od dawno się nie widzieliśmy, przynajmniej jeśli chodzi o czas spędzony na naszym pięknym sterowcu Bogdanie, bo Bogdan jest teraz ogromną maszyną, wyekwipowaną, może nie do końca w szyby, albo ściany, albo generalnie jakieś meble, ale przynajmniej generalny szkielet naszej maszyny zmienił się bardzo, bo jest uzbrojony w dwa balony, które pozwalają mu szybować z ogromną wagą podpiętą do tych balonów oraz cztery ulepszone turbiny, ale to będzie za chwilę testowane, bo przyznam się wam, że jeszcze nie sprawdzałem, na jaką wysokość będziemy w stanie się wbić, bo stwierdziłem, że najpierw będzie idealnie zebrać wszystkie materiały potrzebne do tego, żeby ulepszyć sobie silniki naszej pięknej maszyny. I mamy tutaj 16 transformatorów, 20 polimeru i jakieś tam żarcie sobie też zrobiłem. I teraz zgarniamy. Zobaczcie, tutaj wychodzisz, tu działka z każdej strony, no prowadzę was, zobaczcie, kurde, pięknie, działko z tej, działko z tamtej, tutaj silniki tego typu, kokpit tak wielki, że mógłbym tutaj w berka sam ze sobą grać. Dobra.
Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa.
No dobra, no to ściągamy te silniki, I guess, żebym tylko nie spadł. Niestety balustrad nie zainstalowałem, bo jeszcze nie skończyłem budować tyłu. Z tyłu będzie piękne wyjście, tylko że jeszcze potrzebuję więcej surowców, a jest to strasznie czasochłonne, bo w tej chwili jesteśmy na żywo i dzielni widzowie mi towarzyszyli, jak przez 5 godzin zbierałem surowce i drukowałem jakieś transformatory przez ostatnie pół godziny. Super content, polecam, linki w opisie do wszystkich rzeczy, jeśli oglądacie odcinek. Ulepszony silnik, raz! Robi się. Zdejmę te silniki, zainstaluję te ulepszone, które się teraz robią z tej strony, no nie? Zobaczcie, jaki tu sprzęt mamy powoli, kurde, piękna rama obrazu, mamy dwa filtry do wody, mamy cztery zbieraczki, dwa te takie odsysaczki, co filtr na to nakładasz. Tutaj wszystko tu jest, wszystko, tylko no jeszcze dużo brakuje pod tym względem, że chciałem tutaj ścianę jakieś zbudować, chciałem jeszcze tą ścianę tam do przodu popchnąć, żeby trochę jeszcze większy był ten nasz statek i z tyłu bym chciał mieć taki piękny balkonik, który będzie nam pozwolił na wychodzenie, wchodzenie, tak że będę mógł dupą parkować po prostu na takich miejscach, bo przyznam się szczerze, że na niektórych placówkach jest już giga problem, żeby zaparkować. O, zrobił się jeden silnik, proszę bardzo, drukowanko drugiego silnika. Kurwa, jaka rakieta, muszę to zamontować, zobaczyć, jak to wygląda. O kurde! Sheesh, ale to będzie szło. I to ma, o kurde, to ma zbiornik na dwa sloty, tutaj 200 paliwa można cyknąć. Jocie chrynca.
Zaraz będzie trzeba przeparkować, żeby z tamtej strony też zainstalować. I te cztery ulepszone turbiny, to wygląda tak, że jak ja się wzbiję w przestworza, to mnie nikt nie zobaczy. Ty, to się zmieści w ogóle? O kurwa. Problem jest, chyba tak musimy zrobić, no. Chyba to jest jedyna metoda, bo to się nie mieści, bez kitu. Chociaż jakbym się wzbił, może, jakbym się wzbił, to bym to zainstalował, nie? Bo to tu podłoga przeszkadza. Czekaj, w imię nauki chyba trzeba to sprawdzić. Tylko jak ja to mogę zrobić, żeby to... Jakbym tak lekko odleciał do przodu, tyłem wyszedł. Czekaj, zobaczę to. Zaraz zobaczymy, czy to się da zrobić. No, odpalam tutaj machinę lekko. I leciutko do przodu polecimy. Siedzi? Siedzi, wisi ledwo. Kurwa. Dobrze, że tu grawitacja w tej grze tak średnio, bo powiem szczerze, że różnie by to było. O, zobacz, inżynier dobrodziej. Co, ja nie zamontuję? Panie! Bo tak lepiej, nie? Jak są silniki tak obok siebie. Najlepiej by było, żeby mieć cztery ulepszone z każdej strony. Tylko że podejrzewam, że prędkość by była taka, że mi się rozbił na pierwszej prostej. Dobra, i teraz tyłem tutaj se wejdę. Iś, czy tu już się robią? Robią, proszę bardzo. Kolejny silnik ulepszony. Teraz trzeba... Trzeba to jakoś inaczej zrobić. No wiem, w jednym z silników zabrakło paliwa. No wiem. To znowu muszę tak zrobić, żeby to tam wystawało, co nie? O, siedzi. Powinno być okej, tak mi się wydaje. I ostatni silnik ulepszamy? No pewnie, że jest okej. Tylko nie wiem, czy ja nie będę uszkadzać tych silników. Tego się boję, że będę uszkadzać te silniki, jak będę lądować. Ale zobaczymy, w praniu wyjdzie tak naprawdę. Jak nie, no to je przewieszę tak, żeby były po bokach. Ale to dopiero jakbyśmy już zbudowali tutaj kolejny rządek tutaj tych pokoi. Proszę bardzo. I tutaj nawet o dwa bym poszerzył i tu by był taki balkonik dookoła i to by właśnie tam do silników nawet dochodziło. A turbiny by nadal by były na tyle. Chociaż nie, jak zrobię ten balkonik, to może być problem z turbinami. Ach, tyle problemów. Matulu jedyna. Dawaj, gip. Czekaj, trochę uniosę. I tamten też trochę uniosę. Jeśli się da oczywiście. Ty, nie da się, bo tutaj nie mam... A nie, da się, powinno się dać. Tak, żebym nie haczył po prostu, jak gdzieś tam będę lądował. O, dobra, pasuje. Teraz tylko trzeba naważyć mnóstwo paliwa. Mnóstwo paliwa. No właśnie, z tym paliwem jest taki problem, że mamy biomasę, żeby to zrobić, no nie? Mamy trochę biomasy i nawet mam coś tam tego paliwa gdzieś uważonego, tylko muszę to znaleźć, bo gdzieś to odłożyłem. O, właśnie tutaj. Paliwo z biomasy generalnie jest git, tylko wody strasznie dużo trzeba, żeby to zrobić. Żeby to oczyścić. Musiałbym te filtry znowu uruchomić. I gdzieś miałem dużą... A nie, butelkę z tymi jest... Butelka z tymi jest zapchana niestety. Ale widzę, że tutaj mam dwie butelki. Tutaj mam też jakieś paliwo. To damy może tego gorszego paliwa i tego lepszego paliwa, nie? Nawet mi się przetrzebiło w tych skrzyneczkach. Zrobiło się miejsce elegancko. Bardzo dobrze. Wydrukujmy, ile się da. I zaraz robimy wielki test. 4 upgrade'owane silniki. Przedtem byliśmy w stanie 60 km na godzinę wyciągnąć. No i mieliśmy chyba maksymalny pułap 290 w górę. Z dwoma ulepszonymi turbinami. Teraz mamy 4 ulepszone turbiny, 4 ulepszone silniki. No fajnie by było, jakby trochę pogoda się uspokoiła, bo nie słyszę własnych myśli. Czas na wielki test lotu Bogdana po bardzo kosztownym i bardzo sromotnym tuningu. No, zobaczmy nasz radar. Może polećmy na ten znak zapytania. 1,8 km.
A, jeszcze miałem postawić przecież ten. Co miałem postawić? Analizator próbek wirusów. Polimer, kryształ. Czy ja mam dwa polimeru? Czy zużyłem wszystko? Zużyłem wszystko, prawda? Ale da się to przeskoczyć, bo mamy oliwę i ją przerobimy na polimer. Tak o. Dobra, startuj już!
Szanowni Państwo, witam serdecznie na pokładzie sterowca PL Bogdan. Po dogłębnej renowacji zafundowanej przez Unię Europejską będziemy podchodzić do testowego pierwszego lotu, aby przetestować szybkość i możliwość wzbijania się w przestworza. Proszę zapiąć pasy i nie opuszczać swoich siedzeń. Dziękuję bardzo. Tururu.
Dobra, dawaj maleńki. Sprawdź może najpierw wysokość, co? Turbiny się odpaliły. Pracują. Słyszę, jak pracują. 300 metrów. O. Ty, zajebałem w coś? Niby turbina uszkodzona, ale od czego? Nie wiem. Dawaj wyżej! 320. A, nie da się. Max pułap już jest. 320. Ej, no to nadal to jest turbo wysoko, ale nie jest tak wysoko, jak liczyłem. Myślałem, że mi się uda na szczyt tych wieżowców. Oszukali mnie. A tam są jakieś rzeczy z tego, co widzę. Jakiś metal do zebrania i tak dalej. No dobra, no niech będzie. Tu jest płyta główna. Drukuj mi analizator próbek wirusów. Mam nadzieję, że to nam pozwoli do wykminienia tego granata, który uziemi trochę te gryzące rośliny, które widzieliśmy w tunelach głęboko pod powierzchnią. Dobra, dawaj, test prędkości robimy. Problem tego, że mam taki duży kokpit, że radar jest daleko, a ja nie widzę. O, tam, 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 jeszcze obróć. Jeszcze, dobra. I dawaj, rura. Nie zahaczę, prawda? 96 leci, kurde. Czyli z 60 na 96, dobra, ty, no. Dobra prędkość. Leci jak dziki. Dawaj tutaj tempomat załączymy mu. Tempomat załączony, niech mknie w przestworza. A ja w międzyczasie sobie postawię tą stację badań. Dobra, może być nawet tu, obojętnie. Uuu. I co? I tutaj jakieś baterie trzeba wsadzić. Nie wiem, czy krystaliczną? Jaką? Krystaliczną baterię. Bateria krystaliczna. Robi się. Ale widoczki, kurde. Nie, no musimy jakiś z tyłu balkonik sobie zrobić elegancki. Jakąś kawusię, coś. Bo mam takie urządzonko to do robienia mebli. I myślę, że jakieś takie biuro admirała by się przydało jak najbardziej. Dobra, jest bateria krystaliczna. Ładuję ją tu. Podaj wirus analizę. Miejsce na próbki wirusów. Aha, nie no, spoko, nie? O, tutaj rzeczywiście jest, no. Wirus, fotofobia, wirus zawrotów głowy, melon słoneczny. Nagrody. Czyli, no, muszę jakieś owoce chyba badać. Stokrotkę pyłową lub usypiającego świerszcza polnego. Kurde, miałem te rzeczy, tylko że zżarłem już wszystko. O nie. Co przed nami się znajduje, ty? Nie no, ja chcę to po prawej zobaczyć. A, to przed nami coś. A to nie jest zwykła powietrzna stacja? Tak wygląda, nie? Do tego nic się tam nie świeci. Cóż to, cóż to? Obniżamy lot. Bogdan podchodzi do lądowania. Kurwa, ale nie za szybko, bo ty jesteś wielki, Bogdan. Siedzi. Centrum dowodzenia. What? Centrum dowodzenia czego? O, coś tutaj mamy do zeskanowania. Dawaj moją tą. Dawaj mój Rozkrawać wszystkiego, co się rusza. No coś tam jest, rzeczywiście. Jest jakiś budyneczek. Czy tutaj mogę zajrzeć? A jak tutaj wejść? A tutaj, tak? Nie no, ja tutaj... Nie, nie ufam temu. Nie ufam temu, boję się. Boję się bolesnego upadku. <gasps> No chyba se żarty robicie. Ja tam mam skoczyć? Nie, no to jest samobójstwo. Jak tutaj nawet od sufitu się odbijam. Nie, no jest po mnie. A nie mogę z drugiej strony? Tam nie ma jakiejś drabiny z drugiej strony? Nie, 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 boję się. Tam jest jakieś zejście. Jakbym tak dupą się obrócił, to... Albo bokiem, czy jakbym tu w prawo bardziej. Iś, ostrożnie. Bo jesteś tylko kilkaset metrów za wysoko od czegokolwiek. Nie no, tu musi być jakieś wejście, prawda? Musi być. Albo i nie. No chyba sobie jaja robicie. No nie. A nie, jest wejście, dobra, nieważne. <laughs> Jakieś szafeczki, coś? W szafeczkach nic nie ma, schodzimy na dół. Tu mnie jeszcze nie było. Ale co to jest do przeskanowania? Nie mam pojęcia. Aha, tu widzę, że jest zejście w dół. Ale jak ja mam tam przejść? Tutaj musiałbym drabiną przejść. Kajta drabina. No nie, no wolne żarty, nie. Nienawidzę takich parkurów. Dobra. Iś! Kurwa, iś! Było pokraczne, ale się udało. Co to jest? Karta pamięci? Zwykły stół! Jest! Warto było. A coś tu niby do zeskanowania. Co ja mam tu zeskanować niby? Tu nic nie ma. Ludzie, tu nic nie ma, ale tu jakoś do środka. Jak tu wejść do środka? Tam jeszcze jest takie pięterko, nie? W środku. No właśnie, tam widzę nawet, jest coś do zeskanowania. Może jakbym tutaj otworzył sobie? Tutaj. Iś, iś. A jak ja wrócę później? Nie wiem, później będę się o to martwił. O kurwa. Co za chory pojeb to wymyślił? Jest coś. Co to jest? Czy to jest lodówka? Lodówkę mamy. Wreszcie będę mógł żarcie w większych ilościach magazynować. Tylko kwestia jak długo, nie? Dobra, teraz pytanie za 1000 punktów, jak ja stąd wyjdę. O Jezus, teraz wrócić bez wywalenia się. Dobra, cyk, iś, po drabinie iś. Tutaj pod tym. Tu jeszcze jakieś szufladki zostały do przetentegowania. Kurwa, no sadek, sadek, nie? Bo muszę tutaj skoczyć teraz. A tak, no średniawo mam na to ochotę. Naprawdę średniawo. Ale czy ja tam na pewno wrócę? Przecież ja tam zeskoczyłem. Mi się wydaje, że ja tutaj nie dam rady. A może dam radę? Tu jest drabina. Chyba po tej drabinie teraz iś, iś. Tędy teraz? Nie, tędy chyba mam. Tutaj mam wejście? Nie, nie mam. A, tędy muszę przejść. A, spokojnie, wszystko pod kontrolą. Jeszcze sobie miedź tutaj zbiorę, jak totalny szef. Nie patrząc w dół oczywiście. No dobra. Najbliższa winda znajduje się 1,6 km w tym kierunku. Okej. Jeszcze jest jakiś znak zapytania. Okej. A co, żeby lodówkę odkryć? Lodówka. Polimer, hel, elektryczne elementy. Chyba wszystko mam. Hel chyba też mam. Gdzieś miałem hel. Czy cały zużyłem na paliwo jak debil? Pewnie cały zużyłem na paliwo jak debil. No chyba do tej windy, no bo co innego. Potrzebujemy to, żeby tutaj użyć tego dziadostwa do wirusów. Wszystko mamy ulepszone. No wiadomo, że jeszcze surowców bym potrzebował, jasne. Surowce zawsze na propsie. Zbiorę sobie trochę syntetyków, bo tą lodóweczkę bym postawił. Nie powiem, że nie, lodóweczka właśnie na takie sytuacje byłaby bardzo przydatna. Lodówa się robi. No i teraz, żeby lodówkę postawić, 5 helu. A, lodóweczka jest zrobiona, zobacz, co tutaj będzie. Ja mam tu w ogóle wyjście na dach, zobacz jak, kurwa. Tu se powinienem ster postawić.
To by wyglądało, jakbym ujeżdżał ten sterowiec. Lodówa. Duża lodówa? Nie, mała. I mamy lodóweczkę. I co? Wkładam to do lodóweczki. No i nie leci czas w ogóle, czyli możesz tak naprawdę w lodówce trzymać, co ci się żywnie podoba. Bajeczka, zarąbista sprawa, bo mieliśmy z tym giga problem, że nam żarcie cały czas gniło. No dobrze, spójrzmy teraz tutaj. Znak zapytania znajduje się 2 km od nas, dokładnie za nami. Mhm. Fajnie wyglądają te zrujnowane wieżowce. Jeszcze jak te paprochy się rozbijają o nie, to już w ogóle bajeczka. Turbiny pracują, zbijamy się i cała naprzód. Już maksymalna? Nie, no dopiero 300 uderzyliśmy, spokojnie. Ty, ale też coś mamy. Też coś mamy 1,14 km, czy to jest to samo? Nie wiem w sumie. Ale lecę tam, lecę. 102 km, ty! Bo mandat dostanę. Tutaj gdzieś to jest, widzę. A to nie jest czasem ta miejscówka, w której ja byłem? Nie no, chyba nie. O, tylko... Nie no, ta tutaj przed nami, ta. To jest to. To jest jakieś... Nie wiem, jakiś grzyb, drzewo, coś w tym stylu. Jest coś do zeskanowania chyba. Co my tutaj mamy? Pokaż, pokaż. To jest chyba to, co nam jest potrzebne. To musi być duża skrzynka. Zniszczona, zwisająca półka. Pojemnik służący do przechowywania przedmiotów. Ty, bez kitu, to chyba będziemy mogli takie na ścianę półeczki zrobić. To zrobimy cały taki magazyn zajebisty. No i wreszcie nie będzie problemu z miejscem, to mi się podoba. Tylko tyle, znowu będzie trzeba tyle surowców farmić, żeby to wszystko zapełnić i zbudować. O Jezus. No trudno, będzie upojnie. A! No i kurwa, zahaczył jakiś kurwa, dziad, kurwa, kurwa, kurwa. Zahaczył stopą jakiś kurwa dzbanek z... Uż. Nienawidzę kurwa z tych parkurów zajebanych. Kurwa, kurwa, kurwa. Dobrze, że nic tu nie ma. Kompletnie się nie opłacało to... A nie, wabik na owady. Myślałem, że technologia. Ale uuu, bursztynowa półka ścienna i co, łyso? Warto było. Totalnie warto było. Teraz jeszcze muszę stąd wyskoczyć. Ja pierdolę. Po prostu nie chciałem się na statku iść. Chciałem szybciej do statku trafić. Ej, tutaj jest jeszcze jeden znak zapytania. Co jest grane? Kurde, technologia za technologią jest odkrywana. Tak, już tutaj jestem, to się pokuszę. Nie to, chyba to niebieskie światełko. O kurde, co to jest za miasto w ogóle? No i wygląda dobrze. Wygląda jak jeden wielki parkour. Już mi się żygać chce, jak na to patrzę. No dobra, co my tu mamy? Opróżnianie śmietnika. To nasza ostatnia dostawa tutaj. Zjazd, w koło którego zbieraliśmy resztki, jest już całkowicie oszabrowany. Nie wiemy nawet, czy nasze ostatnie zbiory komukolwiek się przydadzą. Jeśli czegoś stąd potrzebujesz, bierz śmiało bez pytania. Co tu macie? Cement, skrzynka, beczka, butla do siadania, uszczelka, lina. Dzięki. Hel wezmę i starczy mi. Kurwa, kusi mnie, żeby tutaj dropnąć na dół. Ale tu chyba bym nie przeżył, co? Jakbym tam dropnął na dół. Tam w ogóle powinienem dropnąć? Coś tam jest. Nie, idę normalnie, tak jak mi ścieżka pokazuje, bo przypał. Zaraz mnie i tak piorun pierdyknie i tyle będzie z tych zawodów. Pytanie, gdzie jest to coś, co miałem zeskanować? A tu jak się dostać? What? To co ja mam tu statkiem podlecieć, żeby tu wejść i wyłączyć to światło? No nie wierzę. Może z dachu może tu przeskoczyć, ale wątpię. Dobra, dawaj.
Iś! Kurde, łatwo. Dobra, łatwiutko, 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 byku. Stara racja żywnościowa. Niczego sobie. Nic tu już chyba nie ma, tak mi się wydaje. Gdzie jest tam, co ja tutaj mam do przeskanowania? Niby coś miało być, ale jednak nie ma. Co to jest? Zniszczony automatyczny ekstraktor pokładowy. Maszyna służąca do automatycznego zbierania zasobów z otoczenia. No i bęk, kurde, teraz to już nam niczego nie będzie tego brakować. Będziemy sobie zbierać wszystko tak o. Zamontujemy na balkoniku, rozumiesz, dwie takie machiny będą nam wszystko zbierać. I po robocie. To jest technologia, to mi się podoba. Jeszcze jakbym znalazł jakieś takie naprawdę duże półki, to już w ogóle by było super. Dobra, pokaż mi, ile to będzie kosztować. <gasps> Półka wisząca. Tak, półki wiszące to jest to, co ja potrzebuję. Zrobimy sobie taki elegancki magazynek. Będą metalowe ściany, na tych ścianach będą wisieć półeczki. Każda półeczka będzie podpisana. O Boże, nie mogę się doczekać, aż będziemy to robić. To będzie tak satysfakcjonujące. Płyta główna polimer. Tanio dosyć. To jest wbrew pozorom tanio. Ale na razie nie ma presji, żeby to wybudować, bo dopóki nie rozbuduję tutaj sobie statku jeszcze o jedno, to nie popchnę tam dalej. A jak wyglądamy w ogóle, jeśli chodzi o udźwig? Udźwig jest spoko. Mamy jeszcze 600 zapasu, więc na spokojnie dam radę jeszcze go rozbudować o jeden. Z tym balkonikiem może być problem taki, że no, te balkoniki, które ja chcę zrobić, to wtedy jak będzie taki kształt, to turbiny się nie zmieszczą, co nie? Więc możliwe, że z tego zrezygnuję i po prostu, czy to jest symetryczne? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to jedyny problem będzie taki, że drzwi będą, chyba żebym podwójne takie drzwi zrobił, to wtedy będzie się wychodzić na taki stylny balkonik, które będą pod turbinami. Trochę mało realistyczne, bo podejrzewam, że jakby ktoś pod taką turbinę wszedł, to by mu skórę z czerepu ściągnęło. Ale nie wiem, nie znam się. Dobra, spójrzmy na nasz radar. Mam jeszcze jakieś znaki zapytania? Ty, żadnych znaków zapytania. Czy to oznacza, że ja mam wszystkie technologie odkryte? Całkiem możliwe. No dobra. Musimy zdobyć tą popielnicę albo tego świerszcza polnego i zbadać zarazę. Tylko skąd ja wezmę świerszcza polnego? Mam nadzieję, że to tylko jedno z dwóch. I wystarczy, no nie? Teraz, czy to jest ta sama wieża? Ta, to jest ta sama chyba wieża. To jest chyba tylko jedna. Wydaje mi się, że tutaj świat jest taki, że ty jakby go oblatujesz dookoła. Że w pewnym momencie mi pokazało dwie wieże, ale to tak naprawdę, wiecie, nie? Że okrągła ziemia, te sprawy. O, tutaj mamy, zobacz, stokrotka połowa. Dobra, to pójdę to przebadać. Turu, tu, tu, ruru. Mamy, analizuj. Stokrotka, podaj wirusa analizie. What, wytyfy, co to jest? Wirówka średnia, duża. Cząstki, generator EMF, separator pH. What the hell? Nie wiem, duża, I guess? Ujemny, aha, czyli średnią trzeba? Czyli musisz wybierać jakieś opcje. Nie wiem, dodatni? Próbka zniszczona. Aha! Dobra, czyli średnia, I na pewno nie dodatni. No niezłe zagadki, dobra, to biorę kilka tych kwiatków. Zagadki jakieś logiczne, daj spokój, ja się nie znam na chemii. Jest jakiś mikrobiolog na czacie, co by pomógł? Dobra, mam sporo tych próbek. Na szczęście z jakimś cudem one się nie zepsuły, mimo że były tutaj w skrzyni, a mnie tutaj nie było od stuleci. Ostatni raz jak tutaj byłem, Bogdan był tylko małym jednobalonowym zepelinem. A teraz spójrzcie na niego. Dobra, średnia, ujemny, alkaliczne? Niestety, nie alkaliczne. Średnia, ujemny, kwas. O, za kilka razy muszę? Okej. Kurde, nie. O, czyli to różnie, że średnia, ujemny, nie wiem, neutralna. No może teraz kwas? O! Okej. I zaraz.
Immunity is decreasing. Diseases might become more severe.
What? Ładunki termiczne, znaczy hipotermiczne jakieś tam też mam. Bajeczka. Dawaj, bęk. Nie, doskonale, doskonale.
Warning, entering into toxic
Te kryształy tu się odnawiają? Fajnie by było, jakby się odnawiały, ale chyba nie. Dobra, idę zażyć ten. Znaczy zażywam to. Hipotermia. I tutaj chyba są, nie? Ta. Tu przechodzę, jak do siebie. Uuu, tunele podpyla.
environment detected.
Ty się lepiej ruszaj, bo ty nie masz za dużo. <clears throat> Wymaga butelki, nalej do butelki. Kurwa, nie mam butelki? Kurwa mać. Nie mam tego. O, jest pusta butelka. O, żywica, widzisz. Dobra. To już mamy odpowiedź, jak tą żywicę zdobywać. Apteczka, te klimaty, kryształ. Lubię. Tu się nie da przejść? Nie da się. A to co? A, bo tutaj ten kwiat jest taki. Dobrze, że tyle trwają te zastrzyki. Bo inaczej byłoby różnie, różniście. Stamtąd przeszedłem, prawda? To przejdę jeszcze tu. To jeszcze sprawdzę, co jest grane. Więcej kryształu. Jeszcze więcej żywicy. Ło!
Look out.
Co to jest? Kurwa.
No, I can't always stop them. You need to prepare yourself well. From this point on, you will be on your own. But I am watching you closely.
O, o. Zdechło? To nie żyje? O! Uratuj! Przyjazny owad. Co to jest za dziadostwo? Skanuj to. Czarcia modliszka. Brzmi strasznie nieprzyjemnie. O, się wystraszyłem, jakieś wielkie modliszki. Daj spokój. Przeczytaj. Myśleli, że jestem szalony, ale ten głos naprawdę istnieje. Przyprowadził mnie aż tutaj, pokazał mi, jak pokonać wirusa. Kto by pomyślał, że to kruche stworzenie jest kluczem do przetrwania nas wszystkich. Nie przetrwa beze mnie, muszę mu jakoś pomóc.
Oxygen level is low.
Tylko jeszcze nie wiem jak. Muszę wszystko zaryzykować i zejść niżej, prosto do serca natury. To tam znajdę wszystkie odpowiedzi. Aha.
No to se zszedł, co? Twoja podróż właśnie się rozpoczęła. Historia będzie toczyć się dalej. Nadal pozostaje tu mnóstwo do odkrycia. To dobry moment, by przetestować pominięte mechaniki, przeprowadzić dalsze badania, stworzyć nowe urządzenia, a przede wszystkim lepiej poznać świat Forever Skies. Będziemy szczęśliwi, jeśli podzielisz się z nami swoją opinią i pomożesz ulepszyć grę. Nowej zawartości możesz spodziewać się we wczesnym dostępie. W drodze są m.in. tryb kooperacji dla max 4 graczy, usprawniony system walki, nowi wrogowie i lokacje. Planujemy wprowadzić regularne aktualizacje w oparciu o twoje uwagi. Dziękujemy za grę Forever Skies, to wiele dla nas znaczy, zespół Far From Home. Kurde, na tym się kończy Early Access? Ale się dobrze grało. Już myślałem, że jakiegoś tego wirusa coś opracujemy albo coś w tym stylu. Ale nie, no ja i tak będę musiał swój statek rozbudować, jakiś magazyn zrobić, jakiś swój pokój, coś w tym stylu. Ajajaj. Czyli na tym się kończy fabułka póki co. Wiadomo, że można jeszcze latać, eksplorować, ale póki co więcej kontentu nie ma. A na bank będzie jakiś boss fight, coś w tym stylu. Walka z tymi czupiradłami, może z jakąś królową, coś w tym stylu. Kurde, no to trzeba czekać na update'y. A szkoda, bo mam ochotę na więcej. To tylko świadczy, że Polska górą, dobra giereczka, dobry survival. Może dużo rzeczy się powiela z takich inspiracji było czerpanych jak z Rafta, jak z Subnautiki, ale tak czy siak Satisfactory też może można by powiedzieć, bo biomasa przecież jest. Ale i tak ja bardzo dobrze się bawiłem. Przegrałem jakieś 12-13 godzin i myślę, że może jeszcze nawet sobie wrócę sobie do giereczki, żeby rozbudować sobie statek, nie? Wybudować to, co potrzebne. A jak ktoś oglądał na YouTubie albo chce zobaczyć więcej Forever Skies, ale przed update'em, to możliwe, że będziemy grali na strumykach, więc wpadajcie na strumyki. Streamuję praktycznie na każdej platformie. Rozbudujemy sobie może stateczek trochę. Ja wracam na powierzchnię, sterować i ku zachodowi słońca albo wschodowi, zależy o której godzinie będzie, odlecieć w siwą dal naszym sterowcem. Piękna to była przygoda, nie zapomnij jej nigdy. Zostawcie komentarz, z czego byście chcieli zobaczyć serię, jeśli nie wpadacie na strumyki. Najlepiej w coś, w co jeszcze nie grałem. I trzymajcie fason, łapkę w górę.